Cześć wszystkim, dzisiaj będziemy robić test pistoletu elektrycznego. Jak on się nazywa?
Cyma coś tam, nie pamiętam już.
No to jakiegoś o, po prostu karabinu yy, no, elektrycznego. Tak on wygląda.
Ma regulowaną kolbę. Yy, można zdjąć uchwyt, yy, tryb strzału pojedynczy, ciągły, blokada. Yy, magazynek yy, typu high cap, trzysta pięćdziesiąt kulek.
Jezu, ty wszystko wiesz.
Yy, tu ma akumulator.
No.
Yy, bardzo ciężko się go zdejmuje, bo tu jest taka sprężyna. Ma regulowany hop-up. No i to z takich no, jakby rzeczy, ale z najważniejszych rzeczy to jest wykonana z metalu i polirenu. Ma czterysta F P S-ów. No.
<laughs> Mi coś...
No i
<laughs> Mi to się kojarzy z Fortnite'em takie F P S-y.
no to
Ale dobra, nie będę się odzywał.
waży prawie pięć kilo.
O. A n- dobra, zrobimy ci wyzwanie, dawaj. Yy, strzel w tamtą butelkę.
No.
Tam jest butelka, tak. Jej nie widać. No, trafił wszystko praktycznie.
Ach, magazynek.
Teraz jakiś go... Jak szliśmy z tym pistoletem tutaj, żeby to nagrać, to jak każdego kogo spotkaliśmy, to się na nas tak gap... gapili jak na debili. No to co, to... Co jeszcze masz do powiedzenia? Jest jeszcze co? O.
No, to, to chyba...
Dobra, musieliśmy zmienić miejscówkę, bo tam było trochę słabo. Już jesteśmy gdzie indziej. To jest chyba lepiej, co? No fajnie wygląda. A są, były inne kolory do kupienia?
No, jeszcze był czarny.
O. Ja bym wolał czarny, ale i tak jest spoko. Kulki są takie małe, że ich nie przechwyca. Co?
Ach, trzeba magazynek załadować.
Ale bajer. A co, nie ma już ten?
Nie.
Co to jest?
Tam.
Co to robi? Tak się ładuje magazynek? To magia.
Trafiłem w pocztę. Tam daleko, no.
Tamtą? Mhm. Nice. To co tutaj można o tym jeszcze powiedzieć?
No. Że jest fajna, godna swojej ceny.
A ile kosztuje?
Łącznie kosztuje czterysta cztery złote, ale teraz na prze-, jest na przecenie i kosztuje trzysta dwa.
A kulki? A jak się nazywa, bo model, bo coś...
Cyma... Nie pamiętam już, ale
Dobra, to w opisie napis napiszemy. Napisz...
linka.
No Jezu, no linka damy.
No, a więc kupiłem ją na Gunfire'ze. No jest w ogóle, no tak fajna, no i co tu dużo mówić, no. No to cześć.
No, pa. Do kolejnego odcinka. Ciao.